Jest coraz więcej rozwiązań w coraz większej liczbie sektorów życia społecznego, w których po prostu transparentność jest standardem, ujawnianie różnego rodzaju informacji, które mają zbudować zaufanie do różnych instytucji, podmiotów prywatnych, publicznych. <clears throat> Więc jest coraz więcej różnego rodzaju instrumentów. Ten wzrost jeszcze dodatkowo jest przyspieszany z faktem takim, że rozwijają się nowe technologie, które umożliwiają upublicznianie tych danych, opracowywanie ich, korzystanie z nich nawet przeciętnym obywatelom, klientom, konsumentom. Więc bym powiedział, że w ostatnim dziesięcioleciu jakby przyrost transparentności, tak już w dużym stopniu upraszczając, jest, jak powiem, <clears throat> w tempie, ma tempo geometryczne. No, w Polsce jest to trochę trudniejsze, bo i u nas jakby kultura nie sprzyja tej transparentności i też my nie posługujemy się ani nie tworzymy takich rozwiązań na przykład informatycznych w takiej skali, jak to się robi, nie wiem, w Stanach, w Europie Zachodniej, czy na przykład w Estonii, która jest takim liderem naszego regionu. Więc u nas to postępuje trochę wolniej, ale jak powiem, też są zmiany widoczne. Jesteśmy coraz bardziej przejrzyści.